Za głównymi instytucjami, wplecionymi w fundamenty narodów i ukrytymi w cieniu władzy, działają w ciszy tajne stowarzyszenia. Te grupy, napędzane celami, których niewielu ośmiela się zrozumieć, noszą starożytne symbole, znaki ukrytego języka, łączącego epoki i cywilizacje. Są czymś więcej niż tylko ozdobami. Są kodami, które wydają się zawierać głębokie sekrety świata. Wiedzę niepokojącą dla każdego, kto odważy się słuchać. Te emblematy wyryte na ścianach, monetach i flagach sugerują coś potężnego i zagadkowego. Każdy symbol wydaje się ukrywać wiedzę, która wykracza poza czas, czekając na właściwy moment, aby zostać ujawnioną. Jakiego rodzaju starożytną i transformacyjną wiedzę strzegą na widoku? Niektórzy uważają, że te symbole zawierają klucze do odkrycia ukrytej rzeczywistości, przeznaczonej dla tych, którzy chcą zrozumieć coś poza powierzchnią świata. Ta idea wzbudza fascynację i zaprasza do bliższego przyjrzenia się sekretom przeszłości i prawdom, które skrywają. Obserwując te znaki, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że istnieje coś poza tym, co widoczne, starożytna mądrość, która cicho szepcze prawdę, którą niewielu odważy się odkryć. Od czasów starożytnych ludzkość szukała odpowiedzi na tajemnice, które wymykają się powszechnemu zrozumieniu. Przez wieki niektórzy ludzie poświęcili swoje życie na eksplorację tego, co kryje się między liniami historii i ludzkiej kultury. Postacie, które widzą to, co większość uważa za niewidoczne. Jordan Niestrudzeni badacze przez dziesięciolecia zagłębiał się w cienie, gdzie tajne stowarzyszenia, starożytne rytuały i symbole wydają się posiadać wiedzę przeznaczoną tylko dla wybranych. Dla Maxwella świat, jaki znamy, z jego pozornie niepodważalnymi przekonaniami i prawdami, jest w rzeczywistości iluzją, starannie utkaną siecią zaprojektowaną tak, aby utrzymać ludzkość w swego rodzaju zbiorowym transie. Maxwell postrzega te ukryte siły nie jako zwykłe abstrakcje lub teoretyczne spiski, ale jako głęboką i namacalną sieć czającą się pod powierzchnią instytucji i symboli, które kształtują naszą rzeczywistość. Jego zdaniem istnieje psychologiczna konstrukcja, rodzaj zbiorowej narracji zaprojektowanej w celu ograniczenia prawdziwego potencjału ludzkości. Ta narracja, jak twierdzi, była narzucana przez tysiąclecia, przez społeczeństwa i zakony, które przez całą historię gromadziły wiedzę o kosmosie, ludzkim umyśle i duchowych siłach rządzących wszechświatem. Według Maxwella wiedza ta nie została utracona, ale zachowana w cieniu, dostępna tylko dla wybranych. Dla Maxwella badanie tych symboli i ich znaczeń wykracza poza intelektualną ciekawość.
Wierzy, że te znaki obecne w starożytnych kulturach i w naszym współczesnym społeczeństwie ujawniają ukrytą mądrość i że poprzez interpretację tych kodów możemy uzyskać dostęp do wiedzy przodków, która jest w stanie poszerzyć ludzkie zrozumienie życia i samego wszechświata. Maxwell widzi takie figury jak pentagram, piramida i wszechwidzące oko nie tylko jako graficzne przedstawienia, ale jako żywe elementy niosące złożoną, potężną energię, używane przez starożytnych jako mapa do zrozumienia ukrytych prawd. Według Maxwella ta sieć wiedzy działa dyskretnie, ukrywając się w obrębie wspólnych instytucji i ideologii, często pozostając niezauważona, ale zawsze aktywna. Te społeczeństwa i symbole ostatecznie stałyby się narzędziami władzy i kontroli, używanymi do utrzymania światopoglądu, który przynosi korzyści tylko nielicznym. Twierdzi, że te psychologiczne konstrukcje działają jak niewidzialne mury, które kształtują nasz sposób postrzegania i rozumienia rzeczywistości, ograniczając nas przed uświadomieniem sobie, że jest coś więcej, ukryta prawda poza pozorami. Ta perspektywa oczywiście wywołuje różne reakcje. Dla wielu Maxwell jest pionierem, kimś, kto odważa się spojrzeć poza powierzchnię i ujawnia sekrety, które niewielu miałoby odwagę zbadać. Dla innych jest po prostu teoretykiem spiskowym, kimś, kto zniekształca symbole i tworzy nieprawdopodobne teorie. Bez względu na to Maxwell nie przejmuje się krytyką. Dla niego idee, które promuje, są ukrytymi rzeczywistościami, siłami, które po cichu kształtują ludzkie życie, czekając na moment, aby je ujawnić. Ostrzega, że te symbole i tajne stowarzyszenia to coś więcej niż mity czy przesądy. Stanowią one głęboką, ponadczasową wiedzę przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Badając te symbole, Maxwell zaprasza opinię publiczną do kwestionowania wszystkiego, co uważamy za normalne i niepodważalne. Sugeruje, że prawdziwa wolność zaczyna się od umiejętności patrzenia na świat nowymi oczami, wyzwolenia się z psychologicznych konstrukcji narzucanych przez społeczeństwo. W ten sposób przedstawia nam wizję, w której to, co widoczne i to, co niewidoczne, przeplatają się. A ukryta wiedza oferuje ścieżkę do przekształcenia naszego rozumienia życia i istnienia. Jest w nas coś, co intuicyjnie wyczuwa, że rzeczywistość wykracza poza to, co postrzegamy zmysłami. Poczucie, że jest coś więcej, czego nie możemy do końca zobaczyć. Wielu doświadczyło ulotnych chwil, kiedy życie wydaje się wykraczać poza racjonalne wyjaśnienia. Te chwile wywołują palące pytanie: dlaczego ta większa prawda wydaje się wiecznie poza zasięgiem? Czy może być tak, że nasz wzrok jest blokowany przez warstwy pojęć i przekonań, których nie możemy porzucić lub które zostały wszczepione, aby ograniczyć nasze zrozumienie?
Te bariery, które uniemożliwiają nam dostęp do czegoś głębszego, nie są jedynie psychologiczne. Są one ustrukturyzowane społecznie i kulturowo. Z jednej strony stajemy w obliczu naszych własnych wewnętrznych barier, ukształtowanych przez wątpliwości, lęki i nawyki, które ograniczają naszą wizję tego, co jest możliwe. Z drugiej strony istnieje zewnętrzna konstrukcja, sieć wpływów, norm i paradygmatów społecznych, dyktująca, co możemy lub nie możemy zaakceptować jako rzeczywiste. Ta niewidzialna struktura działa jak klatka, rama, która warunkuje sposób, w jaki postrzegamy świat i często uniemożliwia nam postrzeganie szerszej rzeczywistości. W całej historii tylko nielicznym udało się przełamać te ograniczenia. Byli to wtajemniczeni, postacie, które po intensywnym przygotowaniu nauczyły się patrzeć poza złudzenia i interpretować znaki wszechświata. Dzisiaj wyraźne bariery, takie jak te, z którymi mierzyli się starożytni, mogą już nie istnieć, ale te same przeszkody wydają się trwać, choć w nowych formach. Współczesne społeczeństwo ze swoimi ujednoliconymi wierzeniami i ideami nadal narzuca ograniczoną percepcję, uniemożliwiając większości widzenie poza tym, co widoczne. Dla tych, którzy odważą się kwestionować, pierwszym krokiem jest już zerwanie z tym ograniczonym poglądem. Każde zadane pytanie działa jak klucz, otwierając nową perspektywę tego, co może być możliwe. Jednak z tego samego powodu wielu się poddaje lub w ogóle nie rozpoczyna tej podróży. Ta ścieżka wewnętrznych poszukiwań, oprócz tego, że jest trudna, jest niepewna, często nie oferując żadnych gwarancji. To podróż, w której odpowiedzi pojawiają się stopniowo, a nagrody nie są natychmiastowe i być może z tego powodu tylko nieliczni odważają się wyjść poza zdrowy rozsądek. Gdy zaczyna się rozważać te pytania, wydaje się, że pojawia się głębsze zrozumienie rzeczywistości, jakby świat nagle odsłaniał ukrytą warstwę, echo zapomnianej wiedzy. To uczucie, że jest coś więcej, staje się jak powołanie, dziedzictwo przodków, które nosimy w sobie i które z nieznanych przyczyn pozostaje zasłonięte przez czas. Tak więc pierwszy krok jest prosty, ale transformacyjny. Kwestionowanie każdej wątpliwości rzuconej na to, co uważamy za oczywiste, otwiera drzwi do nowego sposobu widzenia i odczuwania rzeczywistości. Gdy podąża się tą ścieżką, zaczynają pojawiać się znaki, symbole i nauki prowadzące poszukiwacza do następnego etapu tej podróży w kierunku samopoznania. W każdej tradycji duchowej i ezoterycznej dążenie do wiedzy wykracza poza słowa. Jest to cicha ścieżka, która zaprasza poszukiwacza do odłączenia się od hałasu świata i wsłuchania się w swój wewnętrzny głos. Wiele starożytnych tekstów naukowcy wspominają o szyszynce, zagadkowej strukturze znajdującej się w centrum mózgu, powszechnie nazywanej trzecim okiem.
Chociaż jest to mały gruczoł biologiczny, od wieków fascynuje uczonych i poszukiwaczy, ponieważ uważa się, że jest kluczem do dostępu do ukrytych wymiarów świadomości. Dla tych, którzy eksplorują ezoterykę, szyszynka nie jest tylko częścią ciała, ale pomostem między tym, co fizyczne, a tym, co duchowe. Starożytni mędrcy praktykowali medytacje i techniki oddechowe, aby obudzić ten obszar, wierząc, że pozwala on na widzenie wykraczające poza zwykłe zmysły. Dzisiaj praktyki duchowe i introspekcyjne są nadal postrzegane jako ścieżki do reaktywacji tego ukrytego centrum, ale proces ten wymaga poświęcenia i cierpliwości, rzadkich cnót w świecie natychmiastowej gratyfikacji. Aktywacja szyszynki, jak się mówi, umożliwia poszerzoną percepcję, w której zrozumienie wykracza poza racjonalność. Starożytne relacje mówią o głębokich wizjach, ujawniających intuicję i poczuciu jedności ze wszechświatem, które wydaje się rozpuszczać granice między sobą a światem. Niektórzy opisują to doświadczenie jako wewnętrzne objawienie, stan, w którym czas i przestrzeń łączą się, a każda osoba odczuwa nierozerwalną więź z kosmosem. Dla nich ta wewnętrzna wizja nie jest metaforą, ale podniesionym stanem świadomości. Ta ścieżka jednak nie jest prosta. Próbując uzyskać dostęp do wewnętrznego oka, umysł stawia czoła swoim ograniczeniom i oporom. Przebudzenie szyszynki jest jak odkrycie nowej rzeczywistości, w której rozszerzają się koncepcje dobra i zła, ograniczenia i możliwości. Ten proces może być niepokojący, ponieważ nie tylko zmienia postrzeganie, ale także kwestionuje światopogląd nagromadzony przez lata. Wyobraź sobie zatem stan jedności, w którym podziały między jaźnią a całością znikają, gdzie dualizm ustępuje miejsca zjednoczonej percepcji. To jest cel tych, którzy w milczeniu podążają ścieżką w poszukiwaniu komunii z kosmosem i jego esencją. Każda praktyka introspekcyjna jest próbą dotknięcia tego potencjału, przebudzenia wiedzy, która od dawna leżała uśpiona w nas. Historia jest pełna zagadkowych postaci, które poświęciły swoje życie samopoznaniu, dążeniu do prawd, których niewielu odważa się zbadać. Wśród tych kultur mędrcy starożytnego Egiptu wyróżniają się jako jedni z pionierów w rozumieniu tajemnic umysłu i duchowości. Dla nich umysł był przedłużeniem kosmosu, zdolnym do dostępu do ukrytych, transcendentnych prawd. Tak więc egipska praktyka duchowa była zarówno nauką, jak i rygorystycznym treningiem mającym na celu poszerzenie granic ludzkiej percepcji. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że duchowe przebudzenie jest dostępne dla każdego, kto poświęcił się rozwikłaniu wewnętrznych tajemnic. Kapłani i wtajemniczeni przestrzegali starannie ustrukturyzowanych rytuałów i praktyk, wykorzystując medytację i introspekcję, aby osiągnąć połączenie ze wszechświatem.
Trening duchowy obejmował techniki samokontroli i koncentracji na znaczeniu świętych symboli. Dla nich każdy symbol, taki jak krzyż Ankh i oko Horusa, służył jako klucz do wyższych stanów świadomości, reprezentując ścieżkę do mądrości i zrozumienia istnienia. Na przykład oko Horusa było uważane za reprezentację boskiej wizji, symbol percepcji, który wykracza poza sferę zmysłów, integrując rozum i intuicję. Z drugiej strony krzyż Ankh był postrzegany jako symbol życia wiecznego i połączenia między widzialnym i niewidzialnym światem, znak duchowej mocy i transcendencji. Kapłani używali tych symboli jako narzędzi medytacyjnych i jako części rytuałów mających na celu nasilenie percepcji i komunii z siłami kosmicznymi. Oprócz symboli, Egipcjanie wierzyli w znaczenie miejsc świętych, aby osiągnąć te wyższe stany duchowe. Piramida w Sakkarze na przykład była uważana za przestrzeń transformacji, w której przeprowadzano określone rytuały w celu pogłębienia samowiedzy i wzmocnienia połączenia między ludzkim umysłem a wszechświatem. Termin Sakkara, od którego pochodzi nazwa piramidy, odzwierciedlał dążenie do harmonii i duchowego wzniesienia, jakie to miejsce zapewniało wtajemniczonym. Te praktyki egipskich mędrców ujawniają światopogląd, w którym umysł i kosmos są ze sobą powiązane. Pokazują, że samowiedza i duchowa ekspansja są nie tylko możliwe, ale niezbędne dla tych, którzy szukają prawdy. Egipskie dążenie do rozwoju duchowego może nadal inspirować tych, którzy wierzą, że odpowiedzi na pytania dotyczące życia i istnienia leżą w ludzkim ja, czekając na odkrycie przez tych, którzy chcą podążać tą samą ścieżką poświęcenia i odkryć. Starożytna mądrość głosi, że wszechświat składa się z subtelnych częstotliwości i wibracji, czegoś, czego nie postrzegamy łatwo, a mimo to kształtuje wszystko wokół nas. Te tradycje wierzą, że ludzkość jest przedłużeniem tych częstotliwości, połączonym elementem całości i że zrozumienie tego połączenia może zmienić nasz pogląd na rzeczywistość. Aby to zobrazować, pomyśl, jak muzyka lub dźwięk mantry mogą zmienić czyjś stan emocjonalny. Te wibracje bezpośrednio wpływają na nasz nastrój, koncentrację, a nawet poczucie spokoju. Zgodnie z tym poglądem, nasza własna częstotliwość mentalna i emocjonalna może wpływać na nasze otoczenie, a nawet nasze ciało fizyczne. Współczesna nauka również zaczęła badać te zjawiska. Badania pokazują, że pozytywne emocje, takie jak wdzięczność i współczucie, generują bardziej harmonijne fale mózgowe, co ma wpływ na nasze zdrowie, poprawia układ odpornościowy i reguluje ciśnienie krwi. Podobnie, praktyki takie jak medytacja są związane ze zwiększonymi częstotliwościami mózgu, które sprzyjają głębokiemu relaksowi, poprawiając zarówno zdrowie psychiczne, jak i fizyczne.
Wiele kultur wierzy, że podnosząc nasze wibracje poprzez praktyki duchowe i samoświadomości, możemy dostroić nasze umysły do wyższej częstotliwości, otwierając dostęp do rozszerzonych stanów świadomości. Na przykład w starożytnych tradycjach egipskich i wschodnich wierzono, że praktyki ciszy i introspekcji pomagają wyrównać wewnętrzną energię z częstotliwością wszechświata. Ten podwyższony stan percepcji pozwala jednostkom doświadczyć poczucia jedności z kosmosem, gdzie dualizm znika, a człowiek staje się częścią większej całości. Kiedy patrzymy na rzeczywistość przez ten pryzmat, zaczynamy postrzegać życie nie jako serię przypadkowych zdarzeń, ale jako połączony przepływ, w którym każda myśl, osoba i doświadczenie ma swój cel. Ten stan wyrównania ujawnia, że nasze postrzeganie czasu i przestrzeni może się rozszerzyć, umożliwiając doświadczenie, w którym teraźniejszość, przeszłość i przyszłość łączą się w unikalne poczucie ciągłości. W praktyce pozwala nam to podejmować bardziej świadome decyzje, postrzegając każde działanie i intencję jako część połączonego systemu. Te nauki sugerują, że osiągając wyższe wibracje, zaczynamy postrzegać świat z większą jasnością i wyostrzoną intuicją. Dzisiejsza nauka bada korzyści płynące ze stanu przepływu, głębokiego stanu koncentracji, w którym ludzie wykonują zadania na wysokim poziomie, niemal tak, jakby byli w zgodzie z daną czynnością. Zgodnie ze starożytnymi tradycjami, stan ten byłby praktycznym przejawem podniesienia częstotliwości, w którym umysł i ciało harmonijnie pracują nad celem. Ten typ postrzegania oferuje korzyści nie tylko indywidualnie, ale także ma potencjał przekształcenia całego społeczeństwa. Kiedy coraz większa liczba osób zaczyna dostosowywać się do tej rozszerzonej rzeczywistości, pojawia się nowy sposób widzenia świata, w którym wartości takie jak empatia, współczucie i jedność zyskują nowe znaczenie. Wpływ tych podwyższonych wibracji nie tylko wpływa na same jednostki, ale także na osoby wokół nich, tworząc bardziej harmonijne i połączone środowisko. Dla wielu ta wizja stanowi jedną z największych możliwych transformacji. Zdolność kształtowania rzeczywistości poprzez zrozumienie roli umysłu, ducha i subtelnych częstotliwości, które rządzą istnieniem. Starożytne kultury, zwłaszcza te, które rozwinęły alchemię, wierzyły, że transformacja jaźni była bezpośrednio związana z transformacją otaczającej ich materii. Kiedy umysł osiąga harmonię ze wszechświatem, jak mówią te tradycje, staje się możliwe wpływanie na świat fizyczny bardziej płynnie i świadomie. Rozumienie rzeczywistości jako serii częstotliwości i wibracji ujawnia, że świat nie jest stałą, niezmienną konstrukcją.
Zamiast tego staje się wyrazem intencji i świadomości każdej istoty. Pogląd ten sugeruje, że poprzez duchowe wzniesienie każda osoba ma potencjał, aby stać się agentem transformacji, kształtując swoje życie i wpływając na wszystko wokół siebie. W ten sposób rzeczywistość może reagować na stan umysłu i myśli tych, którzy jej doświadczają, dostosowując się do harmonii lub dysharmonii rzutowanej na świat. Ci, którzy wyruszają w tę podróż w poszukiwaniu większej wiedzy, odkrywają, że droga do prawdy jest nieskończona. Każda znaleziona odpowiedź prowadzi do nowych pytań. Jakby sam wszechświat rozwijał się w nieskończonych warstwach, gdy rozwijamy zdolność widzenia poza tym, co bezpośrednie. To, o czym tu rozmawialiśmy, to tylko fragment ogromnego wszechświata ukrytej wiedzy i praktyk duchowych, czekających na tych, którzy chcą eksplorować nieznane. Każde odkrycie jest zaproszeniem do pójścia dalej, kwestionowania samej rzeczywistości i poszerzania naszego zrozumienia tego, kim naprawdę jesteśmy. Zrozumienie, że symbolika i praktyki ezoteryczne są kluczami do dostępu do szerszego wymiaru, daje nam nową moc, możliwość osobistej i zbiorowej transformacji. Dążenie do samowiedzy to nie tylko wewnętrzna podróż, ale okazja do transcendencji, która zmienia nasz pogląd na świat i na nowo definiuje samo doświadczenie bytu. Ci, którzy zdecydują się podążać tą ścieżką, stają się czymś więcej niż tylko widzami życia. Stają się aktywnymi uczestnikami, współtwórcami swojej rzeczywistości, zdolnymi do wpływania na swoje istnienie, a nawet na otaczające ich środowisko. U wielu to przebudzenie do większej prawdy rozpala nienasyconą ciekawość, pragnienie dowiedzenia się więcej o subtelnych siłach, które kształtują życie. Ta sama ciekawość prowadzi nas do uświadomienia sobie, że ukryta wiedza nie jest przywilejem nielicznych, ani jedynie reliktem starożytnych czasów. Dzisiaj mamy większy dostęp do fragmentów tych nauk niż kiedykolwiek wcześniej. Mogą z nich korzystać wszyscy, którzy postanowią otworzyć swój umysł i serce, aby je zrozumieć. Narzędzia takie jak introspekcja, medytacja i badanie symboli, które obejmują wieki, stają się cennymi przewodnikami do głębszego zrozumienia słuchania. Wyobraź sobie siebie teraz, stojącego na skraju rozległego, nieznanego horyzontu, ale z jasnością, że świat wokół ciebie jest w części projekcją twojej własnej świadomości. Zrozumienie, że jesteś współtwórcą rzeczywistości, otwiera drzwi, ujawniając, że postrzegane ograniczenia są często tworzone przez ciebie samego.
To pierwszy krok podróży, która wciąż kryje wiele tajemnic i nieskończonych możliwości, gdzie wiedza duchowa i moc kształtowania czyjegoś istnienia idą ręka w rękę. Ale to dopiero początek. Co pozostaje do odkrycia? Czy moc umysłu może naprawdę kształtować rzeczywistość? W kolejnych krokach tej podróży zbadamy, w jaki sposób myśl, intencja i świadomość mogą przekształcić nie tylko percepcję, ale także otaczającą nas materię fizyczną. Przyjrzymy się praktykom manifestacji i temu, w jaki sposób, zgodnie ze starożytnymi tradycjami i nowymi badaniami, skupiona myśl ma potencjał kształtowania świata fizycznego. Dla tych, którzy zapuszczają się w ten wszechświat tajemnic, poszukiwania są ciągłym cyklem, nieustającym zaproszeniem do głębszego zanurzenia się. Jakie ukryte rzeczywistości wciąż czekają na odkrycie? Jakie inne symbole i praktyki mogą nas poprowadzić do głębszych wymiarów wiedzy i transformacji? W nadchodzących sesjach zbadamy, w jaki sposób myśl, intencja i świadomość mogą rzeczywiście przekształcić otaczającą nas rzeczywistość. Ale każda zmiana zaczyna się od zrozumienia swojej roli jako współtwórcy, a jedynym sposobem na połączenie się z tą boską inteligencją jest medytacja. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie bardzo przydatne. Nie zapomnij, że jesteś kluczową częścią tego kanału, więc jeśli ten film pomógł Ci pomyśleć lub czegoś się nauczyć, zostaw lajka i komentarz ze swoimi przemyśleniami, aby więcej osób odkryło moc mądrości. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz 1000, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok liczy się w Twojej podróży rozwoju osobistego. Idź naprzód ku zwycięstwu. Dziękuję za uwagę.